Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Grein, a to jest kolejny odcinek. Nie chce mi się mówić nawet z jakiej gry. Nie, nie chce mi się mówić. Po prostu uznałem, że niepotrzebnie mówię.
We have weathered fiercer storms than this.
Lecimy dalej z grą.
Hold the line, damn you!
Tym razem bez Sancha.
You will not embarrass the Emperor today by dying! Watch your flanks and protect the Titan's crew! There! More come to die!
Chaos. Orcs. Our work is clear.
Indeed. The Thunderhawk crashed nearby, and it is to us to reach Chaplain Varnus and his Space Marines. More importantly, we must save the Titan's crew. To this task, all considerations, even our lives, are secondary.
I would have it no other way.
Tak, uznałem, że to nie jest gra, którą powinienem nagrywać z kimś obok.
It is my duty to serve.
Z jednej prostej przyczyny, ponieważ
Where is his will needed?
ta gra tak naprawdę ma taką
You have the honor of serving me
It will
historię i
now.
be my honor.
co chwila są jakieś cutscenki, że dorzucanie czegokolwiek innego,
By the Emperor, you will have it.
Victory is assured.
to, co jest średnio związane z fabułą, po prostu nie ma sensu.
Only the faithful shall win the day.
Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie. Musielibyście to powiedzieć. Tak czy inaczej, to jest praktycznie drugi materiał, który nagrywam po zmianie otoczenia.
Victory is assured.
Powiedzmy otoczenia, bo praktycznie jestem w tym samym miejscu.
Let me lead the way.
I co? No i tyle. Widzieliście tam nową jednostkę po stronie Kosmicznych Marines.
We did it, sir.
These maps date back to the first Imperial garrison stationed here.
Oj, oczywiście, że mi przerywają.
They speak of underground tunnels that run through the area and connect the bunkers. We can use these tunnels to our advantage.
A to już wam pokazywałem na poprzednim odcinku z Sanchem.
What is your wish?
Wystarczy teraz zabić tych orków.
Damn it, it will be my honor.
Czekamy sobie.
Let's ride.
Wchodzimy do środka. No spójrzcie. I tutaj tunelami podziemnymi przechodzimy na drugą stronę.
I will walk from here.
Wychodzimy. I wszyscy są zadowoleni.
Those defense nests are of a considerable advantage. If we can seize command of them, we can gain the upper hand and vanquish the Emperor's foes far more effectively.
Dobrze, idziemy dalej.
Sir, yes, sir.
Jednostka, którą widzieliście u boku Kosmicznych Marines, która
Where is his will needed?
tak ciekawie mówiła, chwila, to nikt inny jak Kapelan, czyli nowa jednostka w szeregach właśnie Kosmicznych Marines. Nowy dowódca, dokładnie rzecz biorąc. Jest to właśnie kapelan, czyli taki na nasz język przekładając, jest to po prostu taki wojskowy ksiądz.
Capturing them's easy.
No i co w związku z tym? No i praktycznie nic. Ta jednostka skupia się na tym, żeby łamać morale wroga.
Inspire our men!
Ten dowódca skupia się na tym, żeby łamać morale wroga podczas walki.
By the Emperor, it will be done. Orders received and understood.
Nic ciekawego więcej chyba nie mogę o nim powiedzieć. No jest spoko, nie da się go, z tego co pamiętam, dołączyć do żadnego oddziału.
You honor me. My devotion is assured.
Ale to takie wiecie. Także. Jeżeli to jest drugi odcinek, który nagrywam po przemeblowaniu, to prawdopodobnie domyślacie się, że już zadałem wam pytanie, jeżeli oglądacie serię z Dead Space'a, zadałem wam pytanie dotyczące tej aktualnej serii.
I obey without question.
A mianowicie, czy faktycznie macie chęć ją oglądać? To jest strasznie brutalne pytanie, przynajmniej dla mnie, ponieważ to jest jedna z moich ulubionych gier. Ale musiałem je zadać i muszę je zadać. I ponawiam to pytanie dla tych, którzy nie oglądali odcinków z Dead Space'a. Czy faktycznie chcecie oglądać tę serię? Czy nie wyłączycie jej po 4 sekundach? Co sprawia, że nie chcecie jej oglądać? Co mógłbym zmienić? Piszcie, naprawdę, bo to mi pomoże. To pomoże mi, bo naprawdę nie wiem, co robię źle. W momencie, gdy nie wiem, co robię źle, to jest najgorsze, co może być. Bo gdybym wiedział, że na przykład jest słabe oświetlenie, to mogę to zmienić, tak jak teraz. Oczywiście nadal jest słabe oświetlenie, bo mam połowę twarzy zakrytą, ale zdobędę żaluzję, włożę je sobie na okno, zamontuję je sobie na oknie raczej, powinienem powiedzieć.
What would you have me do?
I będzie cacy. A tak to naprawdę nie wiem, co robię źle, co mogę zrobić, żeby wam się lepiej oglądało.
You have chosen wisely.
Może mógłbym mniej pierdolić głupoty drugorzędne.
By the Emperor, it will be done. You have chosen wisely.
To tak może być, faktycznie.
Capturing it was easy.
Może powinien zrobić osobne materiały do właśnie takich zapytań.
Holding it will be hard.
Coś w rodzaju vlogów.
Sir, yes, sir.
To też mi możecie powiedzieć.
What would you have me do?
Możecie mi wszystko powiedzieć.
Let me inspire our men.
Dobrze, mamy naszego
That you require my skill.
kapłana maszyny. Bardzo fajnie. Ruszę w tę stronę.
As you wish, so shall I hear the machine spirit's voice.
Ale to chyba tyle z moich pytań. Nie mam nic więcej chyba
A challenge worthy of my skill.
do was do powiedzenia, jeżeli chodzi o sprawy
Take me a moment.
Sir, yes, sir.
organizacyjne. Bo wyobraźcie sobie, że gdzieś tak wczoraj chciałem sobie
You heard the man. Jump to!
You have chosen wisely.
zagrać w Warhammera, ale akurat miałem, kurczę, domowników w domu i nie mogłem nagrać misji.
Let me inspire our men.
To nie oznacza, że jakąś misję nagrałem bez was, nie, to by była już herezja.
It's an honor to serve the Imperium, sir.
Mówię po prostu, że zagrałem sobie potyczkę i postanowiłem tam sobie wszystko ustawiałem. Patrzę, poziom trudności. Myślę sobie, nie no, ja to jestem kozak, co będę grał na jakimś normalnym, czy tam jakimś umiarkowanym się chyba nazywa ten poziom trudności.
I am honored that you require my skill.
Pierdyknę sobie od razu najtrudniejszy. Nie najtrudniejszy, ale wysoki.
A challenge worthy of my skill.
No i co się stało? Gram sobie troszeczkę tak na chojraka. Jest spoko. I bo nie widzę absolutnie jednostek wroga. Grałem wtedy, ustawiłem sobie, że walczę z orkami. Dwoma jednostkami orków. Czy ci debile... Tak, oni się biją między sobą. Jak zajebiście. Postanowiłem sobie właśnie zagrać orkami.
I am honored that you require my skill.
I co się stało?
An easy matter for one of my skill.
Właśnie nie widziałem w ogóle ich jednostek. Zastanawiałem się, kurczę blade, co się dzieje, że ich jednostek nie widać. Się okazało, że po prostu oni te wszystkie jednostki zbierali u siebie w bazie, robili jednego wielkiego bloba. I nie byłem na to przygotowany.
I shall see to it personally, sir.
Zalali mnie, pojechali kurczę mną jak starą ścierą.
Anything for the Imperium! Fires to pour!
Zrobili ze mnie ręcznik i obkładali mnie po prostu tymi toporami. Ale potem już byłem przygotowany na to, co oni tam robią. I tym razem oni obskoczyli w pierdol za drugim razem. Po prostu nie byłem przygotowany. Też nie jestem specjalnie ogarnięty, jeżeli chodzi o granie Gwardią Imperialną, bo to jest druga misja.
I am honored that you require my skill.
W tym momencie jest to też jedna potyczka, tak? Więc troszeczkę więcej wiem,
It will only take me a moment.
ale tak właściwie to średnio się na tym znam.
I am honored that you require my skills.
Powinien zbudować generator. Co tam na froncie?
You have chosen wisely.
Fear ensures loyalty. Where do you need me?
Let me inspire our men!
Where is his will needed?
Let me inspire our men.
I will not fail.
Ci komisarze są spoko.
Follow!
Where is his will needed?
Troszeczkę poczytałem, co tam pod nimi pisze.
What would you have me do? Anything for the Imperium!
Co tam pod nimi jest napisane.
Glory!
Poprawna polszczyzna taka trudna.
Fear ensures loyalty. Where do you need me?
I co zobaczyłem, że można ich dołączyć do oddziału i wtedy jest ta umiejętność, o której wam mówiłem, o właśnie egzekucji. Ale jest coś jeszcze. Bo w momencie, gdy macie komisarza w drużynie gwardzistów, to faktycznie morale wam spadają, ale w momencie, gdy wam morale spadną, to nie dostajecie z tego ujemnych modyfikatorów. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli mam dołączoną jednostkę do moich oddziałów, to może im spaść morale, ale nie będą mieli z tego jakichś ujemnych modyfikatorów. To jest zarąbiste, wam powiem.
Fire until I say so.
You have chosen wisely.
You have chosen wisely.
I am honored that you require my skills. A challenge worthy of my skill.
Bardzo fajnie. Dodatkowo, muszę wam powiedzieć, strasznie fajnie wyglądają kapłani maszyn w czarnych strojach. Właśnie jest tutaj w grze coś takiego jak malarz armii i dotyczy on właśnie potyczek bardziej, że można sobie stworzyć własny kolor tych oddziałów. Tam sobie do przestawiania jest parę suwaków. Postanowiłem postawić na kolor czarny i właśnie czarni kapłani maszyn, a raczej kapłani maszyn w czarnych strojach wyglądają naprawdę spoko. Co jeszcze? O kurczę, będę ziewał. Wypiłem sobie kawkę i czuję ten zjazd kofeinowy.
What is your wish? You honor me.
Proszę bardzo, jeszcze jeden dowódca.
Orders received and understood.
A przy okazji sobie trochę poczytałem i właściwie jak nie powiedziałem
You have chosen wisely.
As you wish, so shall it be done.
wam, zauważyłem nic o serwitorach z kosmicznych Marines. Bo to są praktycznie tacy... Pamiętajcie, te roboty, te jednostki budownicze. To praktycznie nie są roboty, ale o tym zaraz.
Where is his will needed?
Wyobraźcie sobie, że to są po prostu ludzie gorszej klasy, którzy byli na przykład złodziejami czy kim innym i zostali ubezwłasnowolnieni, zostali zamienieni praktycznie w niewolników właśnie w ten sposób.
The end of days is upon them! Shall I get started?
W ten sposób, że zostały im podczepione
My devotion is assured.
miliard różnych wszczepów i po prostu nie mają w tym momencie jakiejkolwiek własnej woli.
I am honored that you require my skill.
To tyle o nich praktycznie. I strasznie ich, muszę wam powiedzieć, nie lubię.
A challenge worthy of my skill.
Jak kurczę, uwielbiam jednostkę budowniczą, jaką są kapłani maszyny. Uważam, że wyglądają zajebiście, to nie znoszę serwitorów. Strasznie. Dla mnie to są po prostu jakieś, nie wiem, chodzące, a raczej jeżdżące na kółkach ścierwa.
Where is his will needed? We've won. You have the honor of serving me. Victory is assured.
I to tyle.
Best you've got?
Czy mi się uda pokonać tą hordę bez jakiegoś konkretniejszego wsparcia?
I am on it.
Bardziej konkretnego wsparcia. O, i tutaj też bonus Gwardii Imperialnej. Spójrzcie, spójrzcie. Wycofuję w tym momencie moje jednostki do bunkra. I z tego bunkra te jednostki strzelają. O, tylko one nie strzelają tak jak one strzelają z siłą praktycznie jednego pełnego oddziału. Powinien tu przyjść. Weź tutaj jedny. W ten sposób. Powinienem zainwestować chyba troszeczkę tutaj w obronę. Bo wygląda to średnio ciekawie. Ale to nic.
Present and accounted for, if such is the Emperor's will. Charge! Executing your orders, reporting for duty, sir.
A lećcie tam sobie. Szczerze. Co mnie to obchodzi? Tu tutaj.
What are your orders? What are your orders?
Chyba rzucają mi bomby. Mam jeszcze, może... Nie, nie mogę zbudować więcej. No nic.
For the glory of the Imperium.
Schowajcie się tu za osłonę. Wyekwipujcie sobie więcej karabinów plazmowych. Ulepszcie się. Dobrze, robimy tak. Ty przechodzisz tutaj. Wy wchodzicie do
Victory is assured.
Capturing them's easy.
środka.
You have
Holding
Już dawno to powinniście
chosen wisely.
will be hard.
zrobić, tylko jestem gałganem. Czas! Nie sprawdziłem czasu. O mój Boże. Spróbujemy to w miarę do przodu posunąć. Trudno.
By the Emperor it will be done.
Jeszcze gdzieś tu powinien mieć jednego budowniczego. Tutaj. Posterunek zbuduj.
A challenge worthy of my skill.
Ty. Wypakuj się.
Thank you, machine spirit, for our safe arrival.
So shall it be done.
Initiating construction.
O. I wracając do tematu kapłanów maszyny. Pogrzebałem trochę na wiki z ciekawości i okazuje się, że
Thanks for the sir.
Thank you, machine spirit, for our safe
Will only take me a moment.
o kurczę, źle to robię.
arrival.
Że właśnie
I am on it.
to jeżeli jednostka kapłanów maszyn byłaby również budowniczym
These repairs may require some time.
I will walk now.
byłaby jednocześnie budowniczym u Space Marinesów, to nie byłoby to strasznie aż tak niezgodne
My devotion is assured. By the Emperor it will be done.
Is that the best you've got?
chwila, z tym światem.
What would you have me do?
Schowamy się za osłonę i stamtąd będziemy do was strzelać.
You
Co wy na to?
By the Emperor it will be done.
Tu, wy, tu, wy, tu.
By the Emperor it will be done.
Źle to robię. Ustawcie się za osłoną.
Where is his will needed? What would you have me do?
Bardzo dobrze. Ci już stracili morale.
Where is his will needed?
Ich jednostki przeleciały na drugą stronę. To nic.
By the Emperor it will be done.
Dobrze, możemy tutaj ulepszyć. Proszę mi wypakować moje jednostki.
We're on foot from here on in.
From here on we march.
Look out! Here they come! From the Emperor's mouth to my ears, sir. Eager for action, sir.
Wy tutaj podbijacie. To jest dobrze.
Shall I get started?
Mógłbym to nazwać domem.
As you wish, so shall it be done.
Jak taki żarcik.
As you wish, so shall it be done.
Nie potrzebuję tego.
By the Emperor, we've won!
Potrzebuję ewentualnie jeszcze jednego działka.
Initiating construction.
Plus Zwiększa morale. No ja wezmę. Plus tutaj bronię. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Również stworzyłem
Will only take me a moment.
Is that the best you've got?
podwojenie obrażeń broni specjalnych, czyli tutaj w naszym przypadku karabinów plazmowych.
What is your wish? To battle!
I się tu cisną nawzajem, zajebiście. Ty, wchodź do środka.
As you wish, so shall it be done.
Capturing it was easy. Holding it will be hard.
Ty. Wypakuj się.
Thank you, machine spirit, as you wish, so shall it be done.
Stwórz tu posterunek, potem się odmelduj.
This able beast should get us there.
Ty. Pojaw się tutaj. I stworzysz tu posterunek. Idziemy do przodu. Widzę, że tutaj nasi koledzy troszeczkę sobie między sobą walczą. A ja jak głupi dołączam do tej wojny. Cofnijcie się trochę, wiecie? Nie ma co. Troszeczkę się cofniecie. Widzę, że orkowie tutaj wygrali. Prawdopodobnie z moją pomocą. Ale to nic.
Thank you, machine spirit, so shall it be done.
Orkowie są spoko. Orków jeszcze zrozumiem, tak? Przyszli tu, chłopaczki chcą się pozabijać.
Initiating
No rozumiem. A nawet kurczę powiem, że popieram. Niech sobie będą, niech sobie próbują zabijać.
Shall I get started?
Nawet brutalnie, a co tam. Ale kurczę, chaos. No weźcie.
You called, sir. Is that the best you've got?
Nawet nie potraficie, nawet nie mają krzty lojalności u siebie.
As you wish, so shall it be done.
Kto to jest? Jakieś frajery.
By the Emperor it will be done.
Proszę mi tutaj uzupełnić oddziały. No kurczę, ja jestem twardy.
What is your wish?
Ty, ja gram na wysokim?
I shall see to it personally, sir.
Czy ja na normalnym gram? Będę musiał sprawdzić.
From the Emperor's mouth to my ears, sir.
Jak gram na normalnym, to przestawiam poziom trudności.
I'd give my life if that's what's asked.
To jest jakieś dziwne.
Victory is assured.
O, to jest mięso, ja wam mówiłem. To jest mięso i ja jakimś cudem, jeżeli to jest mięso, to przeżywam.
Victory is assured.
Co jest nienormalne.
I'll take care of it, Lord.
Przynajmniej moim zdaniem.
Victory is assured.
Steamujmy sobie tych panów. Idziemy dalej. Cele! Wesprzyj Ultramarines, maszyny imperialne. W okolicy znajdują się opuszczone maszyny imperialne. Odszukaj je.
As you wish, so shall it be done.
Nie ma problemu. Za imperatora. Tutaj, tutaj, tutaj.
These repairs may require some time.
I wracasz tu. The repairs may require some time.
Thank you, machine spirit, for our safe arrival.
My devotion is assured.
Not a problem, my friend.
By the Emperor it will be done.
Shall I get started?
Ty idziesz tu. No widzę, że kurde, ta bitka między chaosem a orkami była chwilowa.
On the double.
To dobrze nawet. To nawet dobrze. Jakby tutaj mi ciągle latali, to bym nie wytrzymał. Czuję, że chciałem też o czymś powiedzieć. A, bo widzicie, to może
Will only take me a moment.
posiadanie takiego kapłana maszyny, jakiego widzicie tutaj, takiego bardzo zajebistego,
The machine spirits are willing.
Capturing it was easy.
nie jest może faktycznie do końca zgodne z
Holding it will be hard.
The machine spirits are willing.
fluffem Warhammera, ale stworzenie...
My devotion is assured.
Chwila. O Jezus Maria.
Let me inspire our men!
Czuję, że nie powinienem tutaj tego budować. No to nic, idziemy w tę stronę.
Anything for the Imperium!
Niech sobie będzie. Nawzajem się niszczą. To nic. Naprawdę.
I am on it. The machine spirits are willing.
Chodź tutaj. Ale jest sposób, by faktycznie kapłan maszyn w armii był zgodny z fluffem.
Let me inspire our men! Anything for the Imperium!
Otóż jest to...
By the Emperor, it will be done.
Są to tak zwani, jak oni mieli, zbrojmistrze. To jest tak, że opowiadałem wam już o
I am honored that you require my skill.
marsjańskiej kuźni. I to całość tego ciekawego, całość tej planety polega na tym, że co ja właśnie nie rozmawiam w ludzkim języku. Ja nie potrafię się w tym momencie wysłowić. O, wdech.
By the Emperor, we've won from here sir.
Potem wydech.
I'd give my life if that's what's asked.
Zaczynamy.
Anything for the Imperium!
Otóż jest możliwość, znaczy niektórzy Space Marinesi są oddelegowywani
It will only take me a moment.
do kuźni marsjańskiej na praktyki.
I'll take care of it, Lord.
Otóż każdy Space Marine, jaki stamtąd wraca, jest
Initiating construction.
What would you have me do?
bardziej zamknięty w sobie, mniej gadatliwy.
Only what would you have me do?
Otóż całość
Is that the best you've got? Hustle up!
jakby filozofii tej marsjańskiej to jest wszczepianie sobie różnych implantów i przybliżanie się do tak zwanego ducha maszyny, czy raczej powinienem powiedzieć omnisjasza.
1, 2, 1, 2! What is your wish? Only the faithful shall live today.
Więc nic dziwnego, że jest to tak średnio lubiany zabieg przez kosmicznych Marines.
Victory is assured. Eager for action, sir. By the Emperor, it will be you have chosen wisely.
Mnie to przynajmniej nie dziwi. Ale no co, zazwyczaj w większości zakonów właśnie ludzie, którzy zostali zbrojmistrzami, są mniej lubiani przez
You have chosen wisely. By the Emperor, it will be done.
Thank you, machine spirit, for our safe arrival.
resztę zakonu. Ale zdarzają się przypadki, w których zbrojmistrzowie zajmują wysoką pozycję
Capturing it was easy. Holding it will be hard.
właśnie ze względu
What would you have me do?
na to, że przebyli właśnie szkolenie na świecie marsjańskim, na marsjańskiej kuźni.
I am honored that you require my skills.
O.
By the Emperor, it will be done. My devotion is assured.
Moim zdaniem jest to ciekawe,
Where is his will needed?
ale muszę wam powiedzieć, bo wam nie mówiłem, kapłani maszyn, a
New code, sir.
It will only take me a moment.
raczej
Taking hits!
kult Omnisjasza, można tak to nazwać,
The machine spirits are willing.
Me inspire our men.
Capturing it was easy.
moim zdaniem, ma w swoich szeregach jednostki do oczyszczania światów.
Holding it will be hard.
Shall I get started?
Ponieważ tam potrzebują poznawać różne rzeczy i w ogóle.
My devotion is assured.
Tego typu pierdolenie.
What is your wish?
I oni, znaczy te jednostki cechują się niezwykłą wręcz brutalnością.
By the Emperor, it will be done.
I am honored that you require my skill.
Do tego stopnia, że orkowie przy nich to gładzą was po pleckach, a nie mordują.
Let me inspire our men.
Wyobraźcie sobie tą skalę tego mordu, który się tam dokonuje.
As you wish, so shall it be done.
Tak więc...
Capturing it was easy. Holding it will be hard.
Czego wy ode mnie chcecie?
Victory is assured.
Przecież ja idę tam do przodu.
To arms!
Czas. Nie wiem, czy kurczę tego nie przyciągnąć jeszcze z 10 minut, wiecie? Zrobię tak, tak zrobię. Maszyny!
By the Emperor, it will be done.
Podejdź tutaj.
I stand ready to serve the Emperor.
Those Chimeras have seen better days, but with some field
You honor me.
Take the objective.
repairs, they should serve our needs.
You have chosen wisely.
Ctrl 1, template. Jeszcze ci.
I hear and I obey.
Idziemy w tę stronę.
It is my duty to serve.
Postawa utrzymania pozycji.
You have chosen wisely.
Chwila to. Plus to.
What would you have me do?
Template.
Is that the best you've got?
Ty.
We can now use those Chimeras to transport our troops
W ten sposób.
I
unharmed
Cofamy się.
obey without question.
past the fire of those enemy turrets.
Cofamy się, cofamy się.
You have chosen wisely.
Wróg przejął nasze działka.
It shall be so.
Is that the best you've got?
My devotion is assured.
Bierzemy to, bierzemy to, bierzemy to. Uzupełniamy jednostkę.
What would you have me do?
Dobrze.
We did it, sir.
Kapłanie maszyny.
Me inspire our
Ty.
Will only take me a moment.
men.
Budujesz to.
A challenge worthy of my skill.
Potem idziesz tu. W ten sposób. Dobrze. Tutaj przecież został mi jeden kapłan maszyn, który nic nie robi.
I am honored that you require my skills.
Oczywiście, że tak. Niemożliwe, żeby mi nie został. Mam nadzieję, że... A, wziąłem go stąd. Nie wiem, co się dzieje. Ty stąd wyjdź.
Thank you, Machine Spirit, for our safe arrival.
Wiesz co, przejdź się na piechotę, nie chce mi się z wami już.
Of course, these repairs may require some time.
Tu, tu, tu. These repairs may require some time. Bardzo dobrze.
Thank you, Machine Spirit, for our safe arrival.
Wyjdź. Napraw to. Potem rusz się do środka.
This able beast should get us there.
Co ty tu? Co kurwa? No muszę wam powiedzieć, że trochę nie zrozumiałem, co ten pan zrobił. Troszeczkę mnie minęło.
Ale to nic. Dobrze, to są jednostki transportowe.
You have chosen wisely. Let me inspire our men.
W takim wypadku możemy po prostu... Cieszę się, że naprawili wchodzenie do pojazdów. W pewnym sensie naprawili.
I hear the
Where is his will needed?
Wchodzisz do środka.
machine spirit's voice.
Właśnie cię pochwaliłem.
By the Emperor, it will be done.
New coat, sir.
Where is his will needed?
Look out! Here they come!
Wy tam idziecie. Dobrze. Lecimy do przodu. Ty jesteś naprawiony. Ty.
New coat, sir.
I ty. Kolejne trzy oddziały.
Thanks for the ride.
What is your wish?
Ty jesteś gotowy, zostaliście ty i ty.
What would you have me do?
Chimeras are available.
It is only fitting we ride
Proszę tutaj.
Get them out there and
into battle.
I możemy więcej transportowców w tym momencie budować.
give our men something safe to travel in.
Bardzo dobrze. Teraz ulepszymy posterunki. W środku mamy kapłanów maszyny. Dobrze. Ale nie dokończyłem, prawda? Nie, dokończyłem o tych całych oddziałach. To wszystko, co chciałem powiedzieć. Przetransportujemy was wszystkich tutaj, żebym wiedział, gdzie jesteście. Wy. Jedźcie do przodu. Jedźcie tu. Tak więc uważam, że jednostki budownicze... O kurczę. Jednostki budownicze kosmicznych Marines
Best you've got?
powinny być inne. O kurczę blade. Gdzie wy chcecie, żebym ja pojechał? W to miejsce? Wyjdźcie. Bardzo dobrze. Ty też.
I will walk now. From here on, we march.
Możesz podjechać?
We're on foot from here on in.
Let me inspire our men.
Double time!
Możecie to przejąć? Byłoby zajebiście, jakbyście to przejęli.
Please, it's too much for us!
Albo przynajmniej zdejmijcie. Dobrze. O to chodziło.
So up
Teraz tu. W to miejsce. Klątwa ducha maszyny. Zdejmujemy mu pancerz. A tak! Za imperatora ani w kroku wstecz.
Inspire our men.
Ty. Uzupełnij się. Wy też.
Retreat again and I'll shoot the cowards!
Victory is assured.
Dobrze.
Take it!
Za imperatora.
Is assured, you called, sir.
Idziecie tu.
Best you've got!
Już zniszczyliśmy praktycznie wszystko. Więc to nie jest potrzebne.
What would you have me do?
Zniszczcie to.
Sir, what do we do?
To nic. Dobrze. Robimy robotę. Wiecie co, ja się tutaj z wami pożegnam. Pamiętajcie o udostępnieniu tego filmiku. Skomentujcie, subskrybujcie. Dajcie łapkę w górę. Cześć!